Cześć, witajcie, mamy piątek, mamy godzinę 13, kolejny odcinek kanału Pogromcy Betów wlatuje. Ja jestem Patryk i na ten odcinek Was serdecznie zapraszam. Odcinek 3 w 1, no bo jest piątek, tradycyjnie stawiamy sobie typy na piątek, sobotę oraz niedzielę. No i tradycyjnie u nas w piątek są dwa konkursy i w jednym do zgarnięcia jest 50 zł na zakłady sportowe na Superbet, a w drugim szaliki ulubionych drużyn bądź piłki. Jak wziąć udział w obydwu konkursach, mówię na samym końcu odcinka, a teraz parę ogłoszeń parafialnych. Przede wszystkim stawiamy sobie na Superbet, ponieważ Superbet jest partnerem tego kanału, więc zachęcam do zapoznania się z super ofertą tego bookmachera na nadchodzący weekend, no ale nie tylko, kolejny tydzień również. No i oczywiście, żeby stawiać z nami na Superbet, no to trzeba mieć tam konto, a założyć je możecie z kodem PBVIP, to jest ten kodzik, który widzicie właśnie na ekranie, no i on daje Wam przede wszystkim podwojenie depozytu od 20 do 200 zł oraz 1300 zł cashback przez cały tydzień. Więcej szczegółów znajdziecie w opisie filmu, tam też znajdziecie link do rejestracji. Zachęcam Was bardzo serdecznie, bo warto. Jeszcze pokażę Wam to, co działo się wczoraj. Brakło nam jednej, jedynej brameczki w meczu Gwatemali z Arubą. Dziś zagramy sobie podobne kupony 3 za 50 zł standardowo. Przenieśmy się jeszcze na chwilę do zakładki promocje na stronie i aplikacji Superbet. Cały czas 50 tysięcy w puli do wygrania w gotówce na Ligę Siatkarską Narodów. Zakręcić każdego dnia można super z blinem. To niezmiennie super przewaga trwa, która zresztą przyda nam się w tych weekendowych typach. No i kurs 100 na lewego, na transfer lewego z Bayernu. No i tak jak wspomniałem, u nas wykręcać jeszcze można bonusy za samo dołączenie do grupy na Facebooku, link w opisie, 20 zł na zakłady sportowe na Superbet oraz konkurs, z którym do zgarnięcia 50 zł. Mówię o tym na końcu odcinka, a my przenosimy się do typów piątkowych. Pamiętajcie, że subskrypcja i łapeczka mile widziana. No i jeszcze znaleźć nas możecie na Instagramie, tam podaję takie krótkie typy. Jeżeli nie ma ktoś czasu obejrzeć odcinka, to tam na Instagramie można sobie włączyć relacje i te same typy tam znajdziecie. Przenieśmy się w takim razie do piątku. W piątek mam dla Was dwa typy. Pierwszym z nich będzie dart. Dart i turniej Masters, który rozgrywa się aktualnie w Holandii. No i tam zobaczyłem parę, która na pierwszy rzut oka, w której widać zdecydowanego faworyta. Już Wam mówię, zakładka lotki, bo tak to się nazywa właśnie tutaj na Superbet dzisiaj. No i zejdziemy sobie troszeczkę na dół, no i mamy parę spotkań. Nas interesuje spotkanie, które odbywa się o godzinie 22. Michael van Gerwen zagra z Danem Noppertem, no i właśnie tak jak wspomniałem, faworyt widoczny jest tutaj na pierwszy rzut oka, z tego względu, że Michael van Gerwen w końcu odbił się od takiego, można powiedzieć, swoistego dna. Może nie tyle dna, ale na pewno miał Obniżkę formy i to spotkanie takie, które typowałem zresztą z Jamesem White'em, było spotkaniem odbijającym, że tak powiem. 10-4 wygrał tam Michael van Gerwen, potem wygrał z Kulenem 11-10, ciekawe spotkanie, natomiast wytrzymał presję, no i wygrał je. Dziś zagra z mniej doświadczonym na arenie Napertem, no i według mnie to spotkanie wygra. Kurs 1,65 leci ode mnie właśnie na bardziej doświadczonego Holendra w tym spotkaniu. No a drugi typ na dzisiejszym kuponie będzie pochodził z NHL, czyli możecie się domyślać, już mecz rozgrywany jest w nocy. No i tak jak Wam wspominałem, według mnie od samego początku drużyna, która powinna znaleźć się w tym finale, znalazła się. No i w tym finale wygrywa, ponieważ w meczach do 4 aktualnie widnieje wynik 3-1 dla Colorado Avalanche. Grają oni z obrońcą tytułu Tampa Bay Lightning, natomiast nie jest to ta drużyna z zeszłego sezonu. Oczywiście walczą u siebie, wygrali na przykład mecz 8-2, natomiast później przegrali w dogrywce i przenosimy się na lodowisko do Denver, gdzie Colorado czuje się absolutnie najlepiej i ma szansę na to, aby zamknąć tą rywalizację i cieszyć się z Pucharu Stanleya przed własnymi kibicami. Według mnie takiej szansy nie zaprzepaszczą, zwłaszcza że mimo tej długiej podróży, że tak powiem, na Florydę, ciężkich bojów, musieli się podnieść po tej porażce 8-2, dali radę i wygrali w dogrywce. Pokazuje to charakter drużyny i naprawdę liderzy stanęli na wysokości zadania. Uważam, że i w tym spotkaniu, jeżeli zdrowie pozwoli, a z tego co wiem, tych kontuzji naprawdę nie ma wiele, są, ale nie ma wiele, Colorado Avalanche powinno to spotkanie wygrać i też zagramy sobie asekuracyjnie po prostu zwycięzcę wraz z dogrywką i rzutami karnymi po kursie 1,57. No i co? Puchar Stanleya pozostaje według mnie w Denver. Tak się prezentują dwa typy na dzisiejszy piątkowy kupon. 50 zł jest pisane. Postaw zakład. No i czekamy, aż się zazieleni, przenosząc się szybkim krokiem do typów na sobotę. W sobotę z kolei mam dla Was trzy typy, dwa z piłki nożnej i rodzynek z koszykówki. Zacznijmy właśnie od tego z koszykówki, gdyż mamy parę, finałową parę dwóch zespołów, które rozgrywają aktualnie bardzo dziwne spotkania. Ze skrajności w skrajność wpadają Lyon oraz Monaco w walce o tytuł mistrza Francji w koszykówce. Przenieśmy się właśnie do zakładki koszykówka, kliknijmy sobota, no i jak widzicie, Francja. Lyon zagra z Monaco już piąte spotkanie i według mnie też nie wiadomo do końca, jak to spotkanie się skończy, bo jeżeli zobaczymy sobie tutaj na H2H pomiędzy tymi drużynami, no to zaczęło się od zwycięstwa Monaco, później ogromne zwycięstwo Lyonu, później znów zwycięstwo Monaco na wyjeździe i z powrotem zwycięstwo pewne dość Lyonu. Nie wiadomo, co powiedzieć o tych Z czterech już dotychczas rozegranych spotkaniach zawodnicy absolutnie nie trzymają koncentracji. Raz wygrywają jedni, raz drudzy. Nie wiem, czym to jest spowodowane, natomiast wiem jedno, przed własną publicznością gra się zdecydowanie łatwiej. No i dzisiaj ten atut ma po swojej stronie ewidentnie Lyon. Zresztą kursy to samo mówią, 1,77, 2,30. Lekkim faworytem tego spotkania jest drużyna gospodarzy i według mnie i są w stanie to spotkanie wygrać, a my im trochę pomożemy, ponieważ pójdziemy w handicap, klikniemy sobie jedyneczkę i dodamy im 3,5 punkta po kursie 1,39, no bo jeżeli Lyon przegrywa z Monaco w tych czterech poprzednich spotkaniach, to nie przegrywa aż tak dużo jak Monaco z Lyonem, dlatego też uważam, że ten handicap powinien pomóc. No i Lyon według tego typu, naszego typu, może przegrać 3 punktami, no nie może przegrać 4, no bo wtedy ten handicap nas by tutaj już nie łapał. I to jest pierwszy typ na nasz sobotni kupon, na dwa pozostałe, tak jak wspomniałem, będą z piłki nożnej. Pierwszy z piłki nożnej to będzie Norwegia. Ostatnio Norwegię typowałem, jak najbardziej się sprawdziło. Dlaczego miałbym tego nie powtórzyć? Poza tym Liga Norweska trwa aktualnie w najlepsze. Przejdźmy właśnie do piłki nożnej, no i zejdźmy sobie do Norwegii. No i mamy spotkanie Rosenborgu z Kristiansund. Oczywiście Rosenborg nie jest tym zespołem sprzed 2-3 lat, który tam walczył o mistrzostwo, na pewno obijał się o pierwsze miejsca w tabeli. Jest troszeczkę kryzys, natomiast z tego kryzysu powoli piłkarze wychodzą, jest 8. miejsce, zakotwiczyli w środku tabeli, natomiast to, co chciałbym tutaj w tym meczu zaznaczyć, to, że grają z ostatnim i najgorszym zespołem aktualnie w lidze, który zdobył do tej pory tylko jeden punkt, bilans bramkowy to aż minus 11 i według mnie Rosenborg z Kristiansund będzie w stanie wygrać. Kurs 1,42 leci ode mnie właśnie na zwycięstwo gospodarzy. Jeszcze jeżeli zerkniemy sobie na H2H, no to mamy pewną zależność. Rosenborg zazwyczaj z swoim przeciwnikiem dzisiejszym wygrywa, kiedy gra u siebie. Gorzej to wygląda na wyjazdach, natomiast u siebie jak najbardziej wszystkie te spotkania są wygrane. Dziś grają u siebie, dodatkowy atut i tak jak mówię, jest to jak najbardziej plus dla naszego typu. Kurs 1,42 leci jako drugie na naszym kuponie. Trzeci typ na naszym kuponie będzie troszeczkę niższą ligą, troszeczkę, czwartą dokładnie ligą polską i baraż o ligę trzecią. Natomiast zespół, który jest dość bliski mi, zagra dzisiaj z zespołem drugim Termaliki Bruk-Bet Nieciecz. Wieczysta Kraków dziś powalczy o to, aby wykręcić kolejny z rzędu awans do kolejnej wyższej ligi. Baraże o to dziś rozgrywane są właśnie w Krakowie. Kurs 1,30 na Wieczystą nie dziwi. Po pierwsze, no, faworyt zdecydowany tego spotkania. Po drugie, te dwa zespoły zmierzyły się już ze sobą niedawno dość w finale Pucharu Polski Regionalnego, no i tam Wieczysta nie pozostawiła złudzeń, wygrywając z Niecieczą 2. No i tu dziś uważam, że będzie powtórka z rozgrywki. Jest to oczywiście pierwsze spotkanie barażowe, drugie będzie grane W Niecieczy, ale uważam też, że Wieczysta w tym spotkaniu będzie w stanie jakąś tam zaliczkę zrobić. Kurs 1,30 wędruje na nasz kupon na drużynę Smudy i Peszki i to zamyka nasz dzisiejszy kupon. Kurs 2,57 na dzisiejszy sobotni. Postaw teraz 50 zł, no i czekamy, aż się nam zazieleni. No i patrząc na ofertę sobotnią, mam przed oczami głównie piłkę nożną z lig, które rozgrywają się akurat teraz, czyli zza oceanu w Ameryce Południowej i Północnej oraz ze Skandynawii, więc znów przenieśmy się do Ligi Norweskiej. Tym razem zespół, który ostatnio typowałem również, <clears throat> typowałem go nie na zwycięstwo, lecz na bramki, a dziś zatypuję nie tylko jego zwycięstwo, ale bramki też w całym spotkaniu, ponieważ Molde zagra dzisiaj z Jerv, nie wiem, czy to się tak wymawia, który jest aktualnie beniaminkiem ligi, który jest przedostatnim zespołem w lidze. Jeszcze te dwa zespoły między sobą nie grały, ale patrząc na formę aktualną w tym sezonie Molde, jestem w stanie uwierzyć w to, że będą w stanie przed ostatnim beniaminkiem wygrać. Co dokładam do tego spotkania? Dokładam oczywiście bramki, tak jak wspomniałem na samym początku. Przejdziemy sobie w Superbets, nie w zakłady łączone, w Superbets, to ważne. No i mamy tutaj zakład, że Molde wygra mecz oraz zobaczymy powyżej pół gola, ale w drugiej połowie. Jest to bardzo prawdopodobne, bo jeżeli miałoby się Jerv jakkolwiek bronić przed potężnym, może nie potężnym, ale przed silnym Molde, no to będzie się w stanie bronić tylko w pierwszej połowie. Później ten worek z bramkami mógłby się rozwiązać dopiero w drugiej. Stąd też taki typ na gola właśnie w tej drugiej połowie. Kurs 101,30 i to leci jako pierwszy typ na naszej kuponie niedzielnym, a drugi typ, tak jak wspomniałem, będzie zza oceanu, czy konkretnie z Ameryki Południowej, a jeszcze konkretniej z Argentyny. No i tam podobne spotkanie, co typowałem wczoraj, znaczy wczoraj, w sobotę, czyli zespół ze środka tabeli zagra z zespołem, który aktualnie w lidze jest najgorszy. Przenieśmy się, żebym mógł mówić wam na typach. Piłka nożna, Argentyna, niedziela już kliknięte, no i mamy takie spotkanie jak Racing Club zagra z, uwaga, będę wymawiał, Aldo Civi, nie wiem, mój hiszpański to tak średnio. No i kurs mówią samo za siebie, faworyt tylko jeden mógłby być w tym spotkaniu, kurs 1,42 na wygraną Racingu. Co ciekawe, jeżeli zerkniemy sobie w H2H pomiędzy tymi drużynami, grali oni ostatnio 11 maja, no i tam nie pozostawił Racing złudzeń, wygrywając aż 5-0, a w 2021 roku na wyjeździe 2-0. Nie będę tutaj już przedłużał, wszystko chyba jasne, kto jest faworytem tego spotkania. Niezależnie od tego, w jakiej formie obydwa zespoły by były, potencjałem i tak wygrywa Racing Club. I tak to się prezentuje, tylko dwa typy na niedzielę. My postawimy sobie na nie właśnie 50 zł.
Postaw zakład. No i czekamy, aż się nam zazieleni. To były wszystkie typy, które dziś miałem dla Was przygotowane na odcinku. Po więcej oczywiście zapraszam na grupę na Facebooku. Nie ma oczywiście u mnie tutaj Ligi Narodów Siatkówki z prostej sprawy. Jeszcze nie ma oferty, ponieważ niektóre mecze rozgrywane są chociażby dzisiaj albo dzisiaj w nocy, więc ta oferta dopiero pojawi się jutro. I dlatego też zapraszam na grupę na Facebooku, tam je na pewno znajdziecie. No i też zachęcam do pobrania aplikacji z linku w opisie filmu. Aplikacja jest bardzo fajną, ułatwiającą życie rzeczą. Powiadamiam Was o tych wszystkich typach, które sobie na kuponie zawarliście. Serdecznie zachęcam. No i na koniec, tak jak wspomniałem, jestem winien Wam dwa konkursy. Zacznijmy od tego, w którym do zgarnięcia są szaliki ulubionych drużyn oraz piłki. Jak wziąć udział, jak zdobyć te fanty u nas. Prosta sprawa, wystarczy zarejestrować się z kodem PBVIP, to jest ten kod, który widzicie aktualnie na ekranie. Wpłacić depozyt 50 zł i to tyle. Przed chwilą założony nick z Superbet piszecie pod postem na Facebooku, który wygląda tak. I leci do Was szaliczek ulubionej drużyny lub piłka. Bardzo przyjemna, fajna sprawa. Już niektóre fanty poleciały do naszych graczy, którzy są naprawdę zadowoleni. Zachęcam do wzięcia udziału w konkursie. No a drugi konkurs, w którym do zgarnięcia jest 50 zł na zakłady sportowe na Superbet, brzmi tak. Wytypuj dokładny wynik spotkania Wieczysta Kraków kontra Wytypuj dokładny wynik spotkania pomiędzy Wieczystą Kraków a Termalicą 2 Bruk-Bet Nieciecza. Dokładny wynik wraz z minutą strzelenia pierwszego gola, wiadomo, i nickiem Superbet. Tak się ma to wszystko prezentować pod postem, który właśnie wlatuje na Facebooka. Wiadomo, że liczą się nieedytowane komentarze do rozpoczęcia spotkania, bawimy się. No a pierwsza osoba, która zrobi wszystko jako pierwsza poprawnie, zgarnia 50 zł na zakłady sportowe na Superbet. Tak to wygląda w dzisiejszym odcinku. Ja się będę z Wami żegnał. Życzę Wam przede wszystkim miłej reszty weekendu. No i co? Zieloności, trzymajcie się, widzimy się w poniedziałek. Cześć!